Dobra, czas na prze- mecz przegranych oczywiście grupy D, turniej AfreecaTV Champions Cup. No i let's go. Mamy Niemca, ShoWTime'a z teamu Berlin International Gaming jest oczywiście Tobias Siebert, zbliżenie na jego pomieszczenie. O, nic zmienionego tutaj nie widzę. O, za ShoWTime'em tam jeszcze jest logo DreamHack, chyba Tours to był, który wygrał ShoWTime, niestety w finale grał z Nerciem. No i właśnie wtedy pokonał Polaka. Z drugiej strony oczywiście RagnaroK, koreański zawodnik teamu Alpha X, finalista G S L dopiero co. Suszarka coś tam suszy z tyłu. Pluszaki są, wszystko się zgadza. Nic w przerwie chyba nie robił RagnaroK podczas innego pojedynku, no bo tutaj jest mecz po meczu. <laughs> To by dobrze wyglądało, jakby tak zrobił pranie jeszcze w trakcie tych meczów. Jakby się ktoś zastanawiał, co progamerzy robią w przerwach. Ale nie, no raczej my tak sądzę, że RagnaroK chyba oglądał, co się działo. Kto tam grał, kto tam wygrywał, jakie buildy leciały i tak dalej, i tak dalej. No może sobie jeszcze ewentualnie zobaczył powtórkę meczu Dark ShoWTimE, co było na początku. Chociaż pewnie oglądał to na żywo, znaczy powinien oglądać ten mecz na żywo. E, także Dark pierwsze miejsce w grupie, dla przypomnienia, drugie miejsce jeszcze nie wiadomo, jeszcze ustalamy. No ale będzie to na pewno albo RagnaroK, albo ShoWTimE, albo oczywiście Bian, który czeka właśnie meczu drugie miejsce już. Bian ma chwilę przerwy, jego nadgarstek może trochę odpocznie, bo tam jak zwykle ma jakieś kłopoty z nimi. Ale to dość popularne u Terran koreańskich zwłaszcza jest, że coś z rękami się dzieje. Ciekawe, czy u Klema się pojawią też takie kłopoty, bo to może Terranie tak przeważnie mają, no ale bardzo to wymagająca rasa, jeżeli chodzi o precyzję, szybkość, ale każda jest w sumie wymagająca. Może najmniej to bym nawet się skusił, że może i Protosi, ale jeżeli chodzi o szybkość, bo, bo w innych rzeczach na pewno są też mega wymagający. Ale, ale no, Protosi chyba nie tak często miewali jakieś kłopoty. Ale to może być akurat y, kwestia trochę przypadku. Cztery zerglingi od Ragnaroka, żeby przepędzać probkę. No i za chwilę też będzie się bronić przed adeptkami. Stargate w pierwszej bazie, czyli no dokładnie tak samo jak na Darka na tej mapie ShoWTimE otwiera e, właśnie tym Stargate'em. Za chwilę zapewne drugi gateway i spodziewam się, że po drugiej Oracle zobaczymy trzeciego Nexusa, czyli no tak jak właśnie było to w meczu na Darka. No, wątpię, że RagnaroK zagra właśnie podobnie jak Dark, podobnie agresywnie, ale nigdy nie wiadomo. Może się lekko zainspiruje. Kropka nie zostanie złapana przez lingi. O, adeptka została w bazie na wypadek, gdyby chyba zerglingi jednak miały do niego wbiec. Tak czasami robią protosi, udają, że wychodzą na mapę, a tak naprawdę zostają u siebie, no i wtedy wbiega zergling, którego z kolei łapie adeptka i ten zergling właśnie ma nie zobaczyć technologii.
No i ShoWTimE po Stalkerze zapewne jeszcze jedną adeptkę dołoży. Ale najpierw drugi gateway. Pełna blokada, barykada. No mniej więcej trzy dwadzieścia właśnie stawiają tego drugiego gatewaya Protosi. Czasami też szybciej się zdarza. No zwłaszcza jak boimy się jakichś wczesnych, szybkich lingów. No i jest druga Oracle właśnie po drugim gatewayu, tak jak wspominałem, teraz zapewne już zbiera kasę ShoWTimE na Nexusa. RagnaroK wszystko idealnie widzi. Ej, swoją drogą, RagnaroK chyba nigdy nie zrobił więcej niż czterech zerglingów. W sumie bardzo taki już ważny mały detal, bo jak uczymy się grać zergiem, no to można mieć oczywiście taki stały schemat, że zawsze robimy załóżmy dwanaście zerglingów tam na dwudziestu pięciu dronach załóżmy, czy czternaście na ewentualne adeptki, ale przecież można zoptymalizować ten proces w taki sposób, na przykład, że jeżeli nie widzimy drugiej adeptki, no to wtedy nie robimy kolejnych zerglingów, bo niby nie są potrzebne. I w ten sposób mamy więcej dron, mamy więcej dronów we wczesnym etapie gry, to potem to jest dużo więcej minerałów. No i to się wszystko ładnie skaluje, więc chyba RagnaroK właśnie tak do tego Z B P podchodzi, jak nie widzi drugiej adeptki, to nie robi zerglingów i nie zamierza nawet przeszkadzać Protossowi w zajęciu trzeciej bazy, tylko sam się skupia na tym, żeby jego, jego ekonomia była mocno rozwinięta. No i progamerzy często tak w ogóle konstruują zagrywki na zasadzie, jeżeli się zdarzy to, to ja robię to, jeżeli tamto, to coś innego robię i tak dalej, i tak dalej. To jest taki mocno rozbudowany plan schemat. Dobrze mieć najlepiej jeszcze kilka takich planów schematów na określone mapy, na określonych może nawet przeciwników. Może mamy jakieś różne style gry, ale przeważnie warto mieć chociaż jeden taki pomysł na grę. No na razie pomysłem Tobiasa jest nalot Oracle. Trzy drony, okej. Myślałem, że cztery będą, ale jakoś tutaj inaczej kliknął. No dobra, było spokojnie. Teraz znowu będą Oracle w nalocie. Ładnie ShoWTimE to zrobił. No, ta jedna obita już lekko Oracle, a raczej jej osłony została szybko wycofana. Ta jedna Oracle, a pozostałe dwie, które jeszcze miały więcej osłon, przeszły do ataku. No i tak się to właśnie powinno robić, że Oracle nie tracą za bardzo punktów zdrowia, tylko raczej osłony. Oczywiście czasami warto też trochę tych punktów zdrowia stracić, jeżeli wyciągniemy dzięki temu dodatkowe drony.
O proszę, jaki Ragnarok się zrobił aktywny. <laughs> Okej, tutaj trochę dziwna komenda Zerga, ale no i tak by nic chyba nie zrobił przez Oracle. Bardzo dobry powrót swoją drogą Oracle, bo one zazwyczaj mają czuwać nad tym, żeby stalkery no, nie zostały nagle oblezione przez Zerglingi. Hydra Den to kolejna technologia koreańskiego Zerga, czyli lecimy Hydraling Bane. Dzisiaj bardzo często to widzimy. O i plus dwa do Zerglingów i Bane'ów też w miarę wszystko, w miarę wcześniej i to wszystko już robi Ragnarok. No właśnie, plus dwa, Hydraling Bane, osiemdziesiąt pięć dron i masa. Czasami na siedemdziesięciu kilku dronach też tak grają. Zawodnicy też się zdarza. Czwarta baza nie zostanie moim zdaniem anulowana, jeżeli Oracle powrócą. Są to Oracle, bo chyba Ricola dostały chwilę temu. Dokładnie. A w sumie to kurczę trochę jednak boli. Myślę, że tutaj też spora zasługa tego, że Zerglingi mają opracowane plus jeden do ataku. Tak, to było całkiem, całkiem nie najgorsze dla Ragnaroka. Training test zakończony i natychmiast rozpoczął szybkość do nich opracowywać Ragnarok. No to teraz właśnie... No chyba już nawet widzimy jakieś rozstawianie overlordów powoli po mapie. Chyba że to... O, jakby dropa mu zrobił, to by było super. Jak dawno dropów nie widzieliśmy. E, haczerka na godzinie trzeciej. W górny lewy róg poleciał Zergling, ale to chyba tylko do przejęcia Xelnagi. Ej, podobają mi się te overlordy, tylko czy one lecą, żeby zrobić dropa? Czy jednak po prostu dla wizji, bo oczywiście nadchodzą takie momenty w grze StarCraftowej, że przeważnie opłaca się jako Zerg właśnie rozstawić overlordy po mapie, no bo to jest taki darmowy map hack, takie darmowe Xelnagi, jakie sobie rozstawia Zerg w różnych miejscach, bo i tak te overlordy nic nie robią. To można je rozstawić i wtedy jest sporo wizji, chociaż te pięć overlordów jest tak skupionych, tak blisko siebie ustawionych, że to wygląda, jakby chciał robić dropa, dlatego tak tutaj wiercę ten temat. Chociaż, no nie wiem w sumie, poleciał, zostawił. <laughs> Ciekawe, czy zamieni te overlordy w desantowca, a potem pustymi wleci do Protossa, żeby go tak trochę wystraszyć. O, jednak, dobrze, dropperlordy, podoba mi się. Fajnie, fajnie. Będzie za chwilę nalot na Showtime'a. Tutaj błąd, oj, no błąd Niemca, chociaż tylko jedną Oracle, znaczy tylko, no właśnie, aż jedną Oracle stracił. Cztery kanony, baterie, sztormy. Ładnie dezaktywował pułapki z Zerglingami Ragnarok. O nie, a tutaj Revelation na Hydry i to wszystko zostało teraz odkryte. No to nie wiem, czy tak miało być, no ale cóż, tak wyszło.
No ShoWTimE się też tak szybko nie wycofuje, bo to wbrew pozorom nie jest takie łatwe. O Boże, uformowanie defensywy. Wszystkie trzy Oracle zniszczone. Tutaj ShoWTimE oczywiście ze Stormami i Archonem jakoś się będzie bronić. Ale w bazie numer jeden mogą być kłopoty. O, ale tutaj te trzy Archony pomagają ładnie. Te, te Bane'y powinien chyba zatrzymać jeszcze RagnaroK, chyba że dostanie się do probek. Już ma plus dwa opracowane, pamiętajmy o tym. Tutaj te hydry, o Boże, nawet nie podniesie tych hydralisków. Nie no, to chyba ShoWTimE się dobrze obronił. Zaskakująco nawet dobrze, chociaż brakuje kolejnych baterii, Archony są mocno obite. Tak, na razie jak dotąd chyba solidnie ShoWTimE. Jeszcze po prawej stronie mapy, o właśnie tutaj jakieś zeloty atakują. Losowy Overlord wlatuje w Protossa. O, to jest fajne. To jest fajne, ale niestety są kanony, są stalkery. O, i jeszcze stracił tego Overlorda z hydrami. Ale podoba mi się, że spróbował tego RagnaroK. Wrzucił na tę półeczkę, jak wcześniej Bian wrzucał Marinę, to on hydraliski chciał. Sporo zelotów po prawej stronie mapy. RagnaroK je zauważył i natychmiast ruszył w ich kierunku. No, kolejny niełatwy nawet bym powiedział do odparcia atak, bo tutaj Bane'ów nie ma. Wszystkim wraca z mapy RagnaroK. No i kilka dronek wyciągniętych jako tako. Zostało to zrobione. Warpizm nadal żyje, tutaj chyba tak, aha, to są szpiedze, nie zeloci Showtime'a. Dobra, RagnaroK się wybronił, teraz przegrupowanie w miarę szybkie, w miarę sprawne i jednak spróbuję znowu ataku. Ale miał dużo czasu ShoWTimE, żeby się odrodzić. Budynki są, stormów też na pewno nie mało. No dokładnie, przyzwoite te stormy. O, jeszcze jednego! A, trochę, nie, wyżej chyba mógł jeszcze rzucić tego storma, tak trochę dalej mam wrażenie. No ale wyszło jak wyszło. Zbiera zelotów, szesnastkę. No i walczymy. Kolejne nie robią za wiele, ale hydraliski w sumie z archonami się świetnie mogą rozprawić. <laughs> Jak wchodzi RagnaroK między budynki. No nie, no co on tutaj zrobił? Aha, czyli RagnaroK po prostu uznał, że jak się teraz nie przebije, to już podziękuję. No i podziękował. jeden do zera dla Tobiasa.
No to lecimy. ShoWTimE oczywiście w dolnym lewym rogu. O, tutaj na naszym ekranie Tobias, w górnym prawym RagnaroK. I lecimy. Ciekawe, czy to był pomysł czy Showtime'a, żeby te dekoracje halloweenowe sobie za siebie machnąć. Bo widzę, jak już ShoWTimE pewnego dnia wstaje. No tam jakieś, jakieś ćwiczonka robi, bo, bo też y, widać, że, że czasami trochę ćwiczy. <laughs> I potem, no może dynię sobie kupię halloweenową i postawię na lodówce w pokoju. Doskonale. I takiego pajączka pluszowego. Znając mnie, to bym to zawiesił i to by już tak mniej więcej no, na, na dziesięć następnych Halloweenów wisiało cały rok. Dobra, Tobias blokuje trochę probą wydobycia Ragnarokowi w bazie, to z tego nic dużego nie wyniknie. Ale przynajmniej RagnaroK normalnie postawił bazę drugą, nie musiał nigdzie, gdzie indziej na przykład ustawiać. To już jest jakiś mały plus, że tu nie było blokady. A szczerze mówiąc, ze wszystkich map to chyba na tej powiedziałbym, że ciężko idzie Protosom właśnie granie takich krótkich gier, takich jakichś intensywnych, bo jest tutaj tyle stron, z których Zerg może kontratakować, że wysuwanie się na mapę jest bardzo ryzykowne, więc nie zdziwiłbym się, gdyby ShoWTimE dokładnie tak jak na poprzedniej mapie po prostu siedział na czterech bazach i się bronił. Może nawet nie będzie musiał wychodzić na mapę, żeby wygrać, jak się RagnaroK za bardzo rozpędzi. No, na poprzedniej mapie widać było, że Koreańczyk chce skończyć grę i po prostu wygrać musi, bo się dusi do jakiejś tam jedenastej, dwunastej minuty. No i się sam trochę ograł RagnaroK. A dziwne, bo w sumie moim zdaniem, no może po prostu źle ocenił, ale na przykład można by próbować chyba przejść w lurkery i potem szukamy jakiejś dłuższej gry. Ale może on jakoś bardzo tych lurkerów nie lubi. ShoWTimE niezmiennie ze Stargate'em. No i tutaj ta proba jeszcze miała się zakręcić i zobaczyć, gdzie jest trzecia baza Zerga. My już widzimy, że trzecia baza Zerga powstaje na godzinie trzeciej. Ale Protoss nie ma tej pewności. Może teraz adeptką sobie to zobaczy. A może i nie, bo jednak adeptka ta druga została w bazie, pierwsza zobaczyła. No i wszystko jasne. Jeszcze jeden cień może wysłać ShoWTimE do naturala przeciwnika. O, właśnie teraz chyba to zrobi. Taki, taki lekki zwiat. Ostatni cień. No, żadnej rewelacji, nic nowego.
RagnaroK teraz ma trochę inny początek niż na poprzedniej mapie, pewnie dlatego, że te adeptki się trochę panoszyły po mapie, może dlatego, że zobaczył już dwie. On teraz jest trzecia adeptka. No generalnie RagnaroK już nie na czterech lingach, nie z masą dronek, tylko trochę tak bardziej aktywnie, ale no tak naprawdę nic nie może zrobić. Więc może nawet żałuję tego dorobienia zerglingów. Chociaż i tak w sumie musiałby to chyba zrobić, bo zawsze jest ta obawa, że adeptki przyjdą do jego bazy i zaatakują drony. I po to te lingi się ma. Ale ważne, ważne, żeby ich nie tracić, tak nawet na jakiejś dziwnej małej wymianie. Nie warto. Bo jak straci zerglingi, to znowu będzie musiał je odbudować, a po co odbudowywać, skoro można robić drony? O, no jest dobra akcja. Perfekcyjnie w zasadzie chyba wykonał ten przelot ShoWTimE. No i tutaj jeszcze parę lingów, akurat są niektóre mocno poobijane, więc szybko kliknę moje Oracle. <laughs> RagnaroK jak biega. No coś tam pobiegał, to dzięki temu trochę jeszcze więcej energii Oracle zmarnowała. No zaczyna to minimalnie wyglądać jak ta taktyka, której użył Dark, czyli mass zerglingi z plus jeden, chociaż plus jeden jest trochę późnawe. A nie, to gdzie tam? E, dobra, <laughs> myślałem, że jeszcze więcej lingów będzie budować, ale jest Roach Warren. No i w sumie sam Lair. O, szarża plus jeden to jest całkiem chyba dobry wybór. Chociaż w sumie może po prostu ShoWTimE uznał, dobra, są lingi, robimy plus jeden i Archony. A RagnaroK jakby się tego spodziewał i robi ro roache. No tak naprawdę chyba najlepsza rzecz, jaką może zrobić RagnaroK, to jakiś taki pełny limit na karakanach. O ile będzie próbował szybko wygrać, bo może zagra sobie dłużej. Coś bardziej rozbudowanego, czwarta baza Ragnaroka. Ale bardzo oszczędny jest w dronach. Ta defensywa wygląda całkiem solidnie, te, te zerglingi akurat no przy baterii wiadomo, że są w miarę bezradne. No proszę, RagnaroK chyba faktycznie myśli o jakimś ataku, bo to już dłuższa chwila, kiedy cały czas jest na pięćdziesięciu sześciu dronach. Widzieliśmy desantowca wy, wybudowanego, więc chyba królowe wsiądą na jego podkład. O, i właśnie tutaj te cztery królowe już idą. Chyba że to roache będą. Ale to by mnie nawet trochę zaskoczyło. Swoją drogą, tam jeden z roachy ma Revelation i chyba teraz zauważył tego Dropper Lorda. I parę roachy.
To nie jest najlepsza bitwa, ale w sumie też nie najgorsza. Jakoś tam centry wyłapał RagnaroK, tylko trochę sporo lingów go to kosztowało. Nie wiem, dla mnie to nawet Queen Drop byłby chyba nie najgorszy do pierwszej bazy ShoWTime'a, no bo czemu nie? Oracle nie jest to dużym problemem. Zawsze trochę to rozciągnie, rozciągnie mecz. Aha, ten... <laughs> Aha, no to pusty Overlord z możliwością desantowania się właśnie rozbił na kanonach. No to nieźle. RagnaroK, jak już widzieliśmy chwilę temu, dodał Spire i Mutaliski są jego planem zapewne. ShoWTimE już rozpoznał plany przeciwnika i robi Feniksy z wyprzedzeniem. A parę dronek wyciągniętych. Tu w pierwszej bazie też widać, że w miarę przygotowany jest RagnaroK i trzynaście mutalisków. Ale widać, że ShoWTimE reaguje już teraz, bo robi w dalszym ciągu Feniksy, Archona, kanony, baterie. No bardziej obiecująco chyba cały czas wygląda ShoWTimE. Mutaliski lecą w kierunku godziny szóstej, jest ich tam właśnie już kilkanaście. ShoWTimE zaraz chyba pozna ich pozycję. No i lecimy. Taki rajd po probkach jak zwykle Zerg będzie wykonywać. Ale tutaj spotyka kanona, baterię, trzy Feniksy, tu jeszcze od dołu Archony. No ciężko, panie RagnaroK, troszkę pod górkę. Podkulił ogon koreański Zerg, został świetnie przegoniony. To wbrew pozorom bardzo, bardzo dobre dla ShoWTime'a było, bo no bo nic się tymi mutaliskami przez naprawdę długi czas nie dało zrobić. Nadal się, nie wiem, czy da zrobić cokolwiek. No i kolejna awantura. ShoWTimE ładnie atakuje już nawet niektóre drony. Świetny też taki oddział stalkerów. Archony pomogą w bitwie z mutaliskami. RagnaroK oczywiście Bane'ami chciałby nawet same stalkery się wbić, ale no nie ta proporcja, nie te liczby. Kurczę, ShoWTimE jak naprawdę idealnie to rozegrał. W każdym aspekcie był szczelny, defensywny i jak już zobaczył, że może zaatakować, no to atakuje i to była książkowa gra ShoWTime'a. Nie do ruszenia, jak mur, jak Dimauer. I dawaj teraz na kontrę i, i mutaliski wyjaśnione i cały Zerg zresztą też.
Rzadko kiedy te gry wyglądają tak bezproblemowo dla Protossa. Jak masło po patelni. Jak Sub-Zero po lodowisku. I już ShoWTimE jest w meczu o drugie miejsce, gdzie zagra z Bianem za chwilę. Jakie to łatwe było. Ja przypominam, że Ragnarok jest finalistą G S L-a jeszcze raz. <laughs> Ale ten finał G S L-a to pewnie ShoWTimE by powiedział, że znalazł w paczce w, paczce w chipsach. Łatwiutko, dwa zero.